dwudziestego października to wyjątkowa data w kalendarzu miłośników muzyki klasycznej, ponieważ w tym dniu poznana zostanie lista laureatów dziewiętnastej edycji Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Konkurs ten, od lat przyciągający uwagę mediów i melomanów z całego świata, zbliża się do swojego kulminacyjnego momentu. Wśród finalistów znajduje się niezwykle utalentowana, zaledwie siedemnastoletnia Tianyao Lyu, młoda pianistka pochodząca z Chin, obecnie mieszka i studiuje w Poznaniu, co czyni tę edycję konkursu nie tylko wydarzeniem artystycznym, ale także osobistym triumfem tej ambitnej artystki. Wkrótce po zakończeniu ostatnich przesłuchań finałowych jury ogłosi, którzy z pianistów zostaną wyróżnieni. Nagrody, które zostaną przyznane, będą niezwykle okazałe. Złoty medal dla zdobywcy pierwszej nagrody to nie tylko nobilitujący tytuł, ale także gratyfikacja finansowa wynosząca sześćdziesiąt tysięcy euro, co przekłada się na ponad ćwierć miliona złotych. Oprócz tego wyróżnienia otrzyma jeszcze pięciu innych uczestników, co świadczy o niezwykle wysokim poziomie całego przedsięwzięcia. Tianyao Lyu przyciągnęła uwagę publiczności podczas swojego występu w Filharmonii Narodowej, a jej interpretacja Chopina wzbudziła wiele emocji wśród zgromadzonych słuchaczy. Młodziutka pianistka rozpoczęła swoją muzyczną podróż w Chinach, jednak swoje umiejętności rozwija w Polsce, gdzie studiuje na Akademii Muzycznej. W rozmowie z dziennikarzami Lyu podkreśliła, że jej ulubionym kompozytorem jest Fryderyk Chopin, a granie jego utworów to dla niej nie tylko obowiązek, ale także ogromna przyjemność. W finale wykonała Poloneza Fantazję op. sześćdziesiąt jeden, utwór uważany za jeden z bardziej wymagających w repertuarze Chopina. Przyznała, że pierwsze starcia z tą kompozycją były dla niej niełatwe. Z entuzjazmem relacjonowała, jak z czasem zaczęła czuć emocje, które kompozytor zawarł w swoim dziele. W szczególności smutek, który w jej odczuciu odgrywa kluczową rolę w skomplikowanym języku muzycznym Chopina. Wielki talent Tianyao Lyu zdobył jej wielu zwolenników w Polsce. Jej występy gromadzą podziw zarówno w salach koncertowych, jak i w internecie. Pod nagraniami jej występu internauci dzielą się entuzjastycznymi komentarzami, w których zachwycają się jej umiejętnościami, elegancją gry oraz emocjonalnością interpretacji. Wspaniała pianistka, płynność, lekkość i elegancja gry. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Wielka liryka, wielki talent, wielka artystka, piszą fani w komentarzach, nawiązując do jej wyjątkowej interpretacji muzyki Chopina. Niezależnie od tego, jaki wynik przyniesie konkurs, już teraz wiadomo, że powstanie piękna historia młodej pianistki, która być może stanie się jednym z nowych głosów współczesnej muzyki klasycznej. Z niecierpliwością czekamy na ogłoszenie zdobywców nagród, które mogą zadecydować o przyszłości wielu młodych artystów, w tym tej niezwykle obiecującej pianistki z Poznania.